Dzień dobry, witam serdecznie, Cezary Andrzejczyk. Jesteśmy na antenie Comparic dwadzieścia cztery T V, a w czwartki o trzynastej trzydzieści zawsze na żywo mój program Biznes Focus. O sprawach ważnych dla przedsiębiorców, dla inwestorów, dla konsumentów właśnie u mnie w programie i nie inaczej będzie dziś, a temat jak, jakże gorący, bo inflacja, inflacja, która już chyba odmieniana przez wszystkie przypadki w tym roku i w ostatnich miesiącach, zwłaszcza w mediach, temat obecny i wszechobecny. Galopująca inflacja, inflacja, która nie chce się zatrzymać i dziwne ruchy N B P, a także w zasadzie bierne działanie, czy może brak działania ze strony rządu, przynajmniej na razie, powoduje, że sytuacja według wielu ekspertów i ekonomistów nie rysuje się najlepiej na najbliższe miesiące. A o tym, czy rysuje się nie najlepiej, a może jednak są jakieś szanse na wyjście z tego kryzysu, będę rozmawiał z moim dzisiejszym gościem, doktor Przemysław Kwiecień, główny ekonomista X T B.
Witam Cię, Czarku. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Przemek, to żeby zacząć z, z wysokiego C. Czy N B P i Rada Polityki Pieniężnej ze swoimi działaniami w postaci chociażby ostatniej, a także wczorajszej podwyżki stóp procent, procentowych, przede wszystkim tej głównej stopy, stopy referencyjnej o siedem, zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego, przypadkiem nie są spóźnione?
No, <laughs> oczywiście, że są spóźnione. Jakby ja o tym mówiłem od, od wielu, wielu miesięcy, um, że normalizację pieniężną należało rozpocząć wcześniej. No ale jakby oddam przynajmniej N B P to i, i Radzie, że na, próbuje nadrabiać stracony czas, czego nie można powiedzieć o niektórych innych bankach centralnych. Przed chwilą choćby mieliśmy Bank Anglii, który wycofał się z podwyżki, w pewnym sensie wycofał się, bo jakby sugerował ją, w końcu tego nie zrobił. Czy jeszcze bardziej Fed, który jest w podobnej sytuacji jak, no oczywiście jest sporo różnic, ale też jest dużo podobieństw jak, jak R P P i który już dawno powinien skończyć dodruk, a dopiero rozpoczął jego ograniczanie, w ogóle nie chce mówić o podwyżkach. Więc Rada przynajmniej coś zrobiła. No, można jej zarzucić to, że przespała dobry moment na rozpoczęcie tego cyklu, kiedy robiły to banki w naszym regionie i teraz musi trochę działać panicznie, ale uważam, że w tej sytuacji, jakby budząc się wczoraj rano, gdzie jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie trzeba podjąć jakąś decyzję, to lepiej było zrobić to, co zrobiła Rada, niż iść w zaparte. To, co, jak, jak na przykład robi to Fed.
No dobrze, to prawdopodobnie uda nam się jeszcze porozmawiać chwilę o innych krajach, gdzie też sytuacja nie przedstawia się najlepiej. Rzeczywiście mamy chyba do czynienia z jakimś już globalnym kryzysem inflacyjnym. Natomiast pozostańmy jeszcze na naszym podwórku, bo to naszych widzów najbardziej interesuje.
E, najwyższa od dwudziestu lat inflacja w Polsce zbliża się do siedmiu procent. Wielu ekspertów twierdzi, że z całą pewnością przebije siedem procent jeszcze w tym roku, a kto wie, może w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego przebije jakieś rekordowe, zupełnie dwucyfrowe wyniki. Jak ty na to patrzysz ze swojego punktu widzenia, według swoich obserwacji, codziennie analizujesz te wszystkie wskaźniki, patrzysz na to, co dzieje się również na rynkach finansowych, no bo nie tylko w realnej gospodarce. Jak ty byś to teraz zreferował i co twoim zdaniem może się wydarzyć, żeby, tak jak powiedział dzisiaj na konferencji porannej profesor Glapiński, szef Narodowego Banku Polskiego, e, oni użyją tego, co w ich mocy, żeby zbliżyć się do tego celu inflacyjnego, czyli dwa przecinek osiem punktu procentowego. Z punktu widzenia zwykłego obywatela, przedsiębiorcy, dwa i pół, przepraszam, konsumenta, wydaje się to nierealne przy tym poziomie, który jest teraz.
Dwa i pół.
A jak ty na to patrzysz?
No jest to, jest to realne. Pytanie, jak bardzo Rada będzie zdeterminowana, aby, aby to robić. Um, znaczy jak dla mnie to jest pierwsza taka naprawdę konkretna zapowiedź, ona już padała wczoraj, um, w tej komunikacji z rynkami, która do tej pory była bardzo chaotyczna i w zasadzie chyba lepiej w ogóle, gdyby jej nie było, niż miałaby być taka, jaka była. No, jakby na tym tle ta wczorajsza konferencja i tak przyniosła kilka konkretów, jakby, bo oczywiście to wystąpienie było bardzo długie i sporo było tam um, różnych takich wątków pobocznych, powiedziałbym, ale jakby ta deklaracja jest moim zdaniem czymś konkretnym. To oznacza, że w grudniu będziemy mieć podwyżkę stóp procentowych, która dodatkowo nie będzie podwyżką ostatnią. Prezes tego oczywiście nie powiedział wprost, tak jakby nie chciał udzielić odpowiedzi na to pytanie. Jakby tutaj za to go nie winię, jakby Rada Polityki Pieniężnej nigdy nie, nie zobowiązywała się do kolejnych ruchów. Um, Ale, ale jakby ta podwyżka będzie i jeśli Rada faktycznie chce sprowadzić inflację choćby w okolice górnego ograniczenia celu w perspektywie dwóch lat, musi stopy procentowe podnosić, to jest oczywiste. Co do samej inflacji, ona wzrośnie powyżej siedmiu procent, szczyt jej przypadnie w pierwszym kwartale przyszłego roku ze względu na czynniki punktu odniesienia. Jakby rok temu inflacja była niższa, a pewne wzrosty cen działy się w trakcie roku, czyli im dłużej, jakby im kolejne miesiące będziemy porównywać ceny do kolejnych miesięcy tego roku, to ten punkt odniesienia będzie wyższy. Nie znaczy oczywiście, że ceny spadną, ale po prostu no, krzywa nachylenia będzie niższa, tak? Czyli jakby wzrost od punktu A do punktu B będzie, będzie niższy, bo te punkty będą się przesuwać. I to jest taki element techniczny, jakby z takich technicznych powodów inflacja, tak jak na nią patrzymy, czyli zmiana rok do roku będzie niższa, ale to jeszcze nie załatwia nam sprawy, bo Jakby to nie będzie spadek do dwa i pół procent czy choćby trzy i pół procent, to będzie spadek w okolice pięć do sześciu procent z tych, tych, z tych tytułów technicznych. No i jakby, żeby osiągnąć dalszy spadek, przede wszystkim nie można dzisiaj pozwolić na społeczną akceptację podwyżek cen, która moim zdaniem już jest dość mocno zakorzeniona. Jakby my odwykliśmy od inflacji przez wiele lat. Udało, udało ją się w Polsce wykorzenić, no powiedzmy sobie dwadzieścia lat temu, czy kilkanaście lat temu tak na dobre. I przy, przywykliśmy do tego, że ceny są względnie stałe. Znaczy niektóre czasem rosną, ale, ale jakby względnie straktowaliśmy, że cena to jest cena, jakby nie wiem, nie sądziliśmy, że dana usługa czy dane dobro za trzy miesiące na pewno będzie droższe. Dzisiaj takie przeświadczenie zaczyna się budować i to jest niebezpieczne. I z punktu widzenia polityki pieniężnej właśnie na takie oczekiwania należy reagować, więc, więc to, co Rada robi dzisiaj, tutaj również się zgadzam z prezesem Glapińskim, że to, co Rada robi dzisiaj, to stara się przeciwdziałać tym oczekiwaniom. Robi to za późno, ale jakby, tak jak powiedziałem, lepiej późno niż wcale z dwojga złego.
Dobrze, zostawmy na chwilę Radę Polityki Pieniężnej, zostawmy na chwilę prezesa Glapińskiego, bo jego zapowiedzi przez wiele miesięcy były różne, niezgodne tak naprawdę z tym, co się wydarzyło później, bo mówił, że absolutnie to widmo inflacji nam nie grozi, że ta inflacja tak wysoka nie będzie i że między innymi również inflacja nie wpływa na portfele Polaków. Jak wiemy, wpływa i jak wiemy też, czynniki, które ją wywołują, są różne, także zewnętrzne, o których bardzo długo przez wiele miesięcy także wspominał profesor Glapiński. Ale pomówmy teraz o innych narzędziach, czy też działaniach, które może podjąć rząd, czy mógłby podjąć rząd, bo to w ich rękach chyba teraz też leży część odpowiedzialności za inflację. Jak wiemy, R P P i N B P no to jest odpowiedzialność monetarna. Jeśli chodzi o jakieś stymulusy fiskalne, to rozumiem, że gdyby miało się coś wydarzyć, no to rząd musiałby obniżyć niektóre podatki lub no, trochę przygasić gospodarkę, tak? Ten popyt wewnętrzny przygasić, no bo jak wiemy w tym momencie to on napędza nasz wzrost gospodarczy. Jak do tego się odniesiesz i co w tych najbliższych miesiącach sądzisz, że mógłby zrobić rząd, biorąc pod uwagę, że jednak premier Morawiecki zazwyczaj jednak <laughs> próbuje iść w kierunku tego, że mamy wzrost. No i czy teraz by byli gotowi wyhamować trochę ten wzrost, żeby spróbować zbić tą inflację?
Moim zdaniem cokolwiek rząd nie zrobi, to będzie gorzej, więc <laughs> jakby proszę nie zrozumieć tego źle, to nie jest jakby mm, żadna sympatia czy antypatia do rządu. Po prostu w tej sytuacji, w której jesteśmy, no rząd może prawdopodobnie starać się wprowadzać dodatkową politykę regulacji cen czy wyrównywania tych wzrostów cen poprzez transfery socjalne. A nie wydaje mi się, że to jest dobry kierunek. Tak? To prowadzi to zazwyczaj jedynie do komplikowania i tak skomplikowanych finansów publicznych. Zawsze są wtedy jedni wygrani, drudzy przegrani na tych rozgrywkach. Tak jak powiedziałeś, na czynniki zewnętrzne nie mam wielkiego wpływu. One raz są sprzyjające, raz są niesprzyjające. Na czynniki um, krajowe, czyli tą presję płacowo-popytową um, ma wpływ polityka pieniężna. Polityka oczywiście fiskalna też ma jakiś wpływ, ale my nie jesteśmy w takiej sytuacji jak U S A, gdzie, gdzie po prostu ten popyt został w dużej mierze wygenerowany no, transferami socjalnymi, w, które zostały rozdane w rekordowych ilościach. U nas jednak, no, no, oczywiście mieliśmy wszystkie, wszystkie rodzaje tarcze i, i to, co się z nimi łączyło, ale one jednak miały bardziej covidowy związek, podczas gdy w U S A no, było to takie czysto socjalistyczne rozdawnictwo. E, więc nie bardzo widzę tutaj rolę rządu. Jakby wydawało, wydaje mi się, że lepiej nie komplikować sytuacji, zostawić um, kwestię um, próby sprowadzenia inflacji do poziomu zbliżonych do celu w Radzie Polityki Pieniężnej.
Okej, to porozmawiamy teraz chwilę o tym jeszcze w takim szerszym obrazie, bo wspomniałeś o tarczach, które były w czasie pandemii i które rząd przygotował i przedstawił i wdrożył, żeby pomóc przede wszystkim przedsiębiorcom. Tak naprawdę nikt z nas, nawet ci bardziej zorientowani i analizujący na co dzień realno re, tą, tą rzeczywistość gospodarczą, makroekonomiczną, nie wiedzą, jakie mogą być następne skutki tego, tej czwartej fali, która jest u nas już teraz, rozpędza się i nie wiemy tak naprawdę, do jakich skutków tym razem gospodarczych może doprowadzić, zakładając nawet, że nie będzie żadnych twardych lockdownów. Czy ta ogólna sytuacja gospodarcza, gdzie troszeczkę chyba jakiś oddech nabraliśmy, zaczęliśmy powracać do normalności, w przedsiębiorstwa, usługi, wszystko ruszyło, handel przede wszystkim i zaczęliśmy nabierać wiatru w żagle, czy teraz ta galopująca inflacja, ewentualnie malejący popyt wewnętrzny i to, że Polacy jednak w ostatnim czasie trochę wydawali pieniędzy, no i podwyżka stóp procentowych również, gdzie to ma wpływ na kredytobiorców w największym stopniu, nie wpłynie na to, że, że będziemy mieli do czynienia z trudnymi miesiącami. Jak na to patrzysz z, takiego, z takiej bardziej ogólnej perspektywy, już łącząc te wszystkie elementy i co to może oznaczać dla nas, konsumentów, kredytobiorców w tych dwóch najbliższych, załóżmy, kwartałach?
No tak, są to jakieś faktycznie argumenty. Paradoksalnie, tak, tak jak mówisz, rząd mógłby schłodzić inflację lockdownami, a myślę, że to jest czarny scenariusz dla, dla nas wszystkich. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. No nie po to była cała polityka szczepień, żeby teraz zamknąć znowu społeczeństwo.
Więc miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Natomiast tak, no zgoda, jakby tutaj mimo wszystko ta czwarta fala jakiś wpływ, myślę, na, konsum-, na nastroje konsumentów będzie miała. Dodatkowo europejska gospodarka też trochę złapała zadyszki znowu i, i to też w jakiś tam sposób na nas będzie wpływać. Jak na razie nasz handel, nasz przemysł radzi sobie, radzi, radzi sobie bardzo dobrze, ale tutaj te globalne zakłócenia w łańcuchu dostaw też nas dotyczą, więc są to wyzwania dla firm, niewątpliwie. Czy to doprowadzi do jakiegoś większego spowolnienia? Myślę, że nie w krótkim czasie. Jakby ten, ten popyt globalny, na którym też korzystają polscy eksporterzy, jest, jest silny. Jakby ten powrót popytu krajowego też jest przyzwoity i o ile się nie wydarzy właśnie coś bardzo niemiłego, typu jakiś globalny lockdown, no to myślę, że ta gospodarka tak nie wytraci rozpędu z dnia na dzień. Natomiast jakby moim bazowym scenariuszem jest to, że ten szczyt wzrostu gospodarczego mamy w Europie za sobą i będziemy powoli, powoli ta gospodarka będzie się jednak schładzać, tak jakby wiele elementów będzie na to wpływać w międzyczasie, tak jakby co się zadzieje z cenami energii podczas zimy, na, na to jak, nie wiem, jak nowe restrykcje pojawią się w Azji na przykład, gdzie reaguje się bardzo, no powiedziałbym, gwałtownie na wszelkie ogniska pandemii, więc jest dużo znaków zapytania i ta ścieżka może wyglądać lepiej lub gorzej, ale, ale co do zasady przewiduję stopniowe schładzanie się koniunktury.
Okej, to jeszcze na chwilę zatrzymam się przy tej stopie referencyjnej, która obecnie wynosi jeden przecinek dwadzieścia pięć punkta procentowego. Sam powiedziałeś, że jest dla ciebie dosyć oczywiste po dzisiejszej konferencji pre- prezesa Glapińskiego, że w grudniu Rada znowu podniesie stopy, a zatem załóżmy, że one mogą dojść do dwóch punktów procentowych na przykład. Czy to oznacza, że kredytobiorcy, którzy mają kredyt w banku, na przykład hipoteczny w złotym, ale również kredyty czy pożyczki takie gotówkowe pewnie też zostaną przez to dotknięte. Czy to będzie oznaczało, że realnie ludzie, oprócz tego, że oszczędności też niestety będą topnieć przez inflację, będą tracić dużo pieniędzy przez najbliższe miesiące, pier- ostatni kwartał i pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego? I jaki to może właśnie na ten popyt wewnętrzny mieć wpływ, wpływ? Bo widzieliśmy kilka ciekawych zjawisk w pandemii. Pierwsze takie, że ogromny wzrost w sektorze e-commerce, ludzie Masowo przesunęli się na handel online i kupowali bardzo dużo i bardzo chętnie. Widzieliśmy wręcz niespotykany wzrost ilości wniosków o kredyty hipoteczne w bankach. Widzieliśmy bardzo dużą ilość mieszkań sprzedanych, ale też kupowanych za gotówkę, co ważne. Czy to wiąże się również z tym, co powiedziałeś, że teraz będzie takie trochę wychłodzenie ogólne, a co za tym idzie również ograniczenie naszych wydatków i trochę nasza taka wstrzemięźliwość spowodowana tymi wszystkimi czynnikami? Czy może nie będzie się to rozgrywać aż tak szybko, a rozłoży się trochę jeszcze na dwa tysiące dwudziesty drugi? Jak, jak to widzisz?
No myślę, że się rozłoży. Tak? To, to nie jest, to nie działa na zasadzie magicznej różdżki. Jakby no, celnie wskazałeś na kilka <laughs> kanałów, którymi działa polityka pieniężna i, i tak dokładnie jest to, jest to nasza konsumpcja, jest to nasza skłonność do oszczędności, która jest wyższa, jeśli rosną stopy procentowe. No nieważne, że one będą cały czas dużo, po, znaczy nieważne, ważne, ale jakby dla wielu osób to, że one już dostaną oprocentowanie w banku, już będzie jakimś tam, jakimś tam argumentem, tak może nie dla naszych widzów, dla państwa, dla państwa widzów, którzy raczej są pewnie bardziej skłonni podejmować ryzyko, szukając wyższych stóp zwrotu, ale dla wielu osób w Polsce będzie, będzie już powód do tego, żeby jednak zdecydować się wrócić z oszczędnościami do banku. Dalej kredyty hipoteczne i sektor nieruchomości jak najbardziej, no jakby szybki, szybki taki strzał do, do dwóch procent. Nie wiem, czy to się rozegra w grudniu, tak, ale myślę, że do tych dwóch procent dość szybko dojdziemy. No to, to jest już jednak jakieś zaciągnięcie hamulca, no może jeszcze nie takie, nie takie wiesz, na, na, na ręcznym zakręcie, ale, ale jakby na pewno jest to coś, co, zosta-, co trochę się odbije. Tak? To nie, nie, nie wydarzy się z dnia na dzień, ale będzie to odczuwalne. Plus wpływ na złotego, jakiś tam myślę, że też przynajmniej zahamowanie osłabienia złotego. No i tymi, tymi czynnikami, tymi kanałami Rada próbuje przez stopy wpłynąć na inflację.
Myślę, że na koniec porozmawiamy sobie chwileczkę o tym, co się dzieje na świecie, ale, ale też o tym, co się dzieje z cenami energii, bo widzimy ewidentnie, że dużo się mówi o tej zielonej rewolucji. Unia Europejska cały czas mówi o tym, o tym zielonym ładzie i o tym, że ewidentnie trzeba zmierzać do ograniczania emisji C O dwa, a tym samym odchodzenia od tych starych, standardowych źródeł pozyskiwania energii i przechodzić do energii zielonej. Czy Polska w twoim mniemaniu jest w takim momencie, patrząc na to też, jak rząd podchodzi do tego typu tematów, chociażby Turów i inne tego te, typu wrażliwe kwestie, czy rząd jest gotów, żeby wprowadzić Polskę w taką erę tej zielonej transformacji? Bo to, że ona nastąpi, jest chyba pewne i nieuniknione. Pytanie, w jakim tempie i które kraje jak będą się do, do tego dostosowywać. A jednocześnie te rosnące niestety ceny energii, które no, dotykają firmy, przedsiębiorców, i zwykłych konsumentów ludzi, którzy na co dzień tą energię konsumują. Czy to będzie jeden z takich czynników dalej dyskusji publicznej i, i wśród polityków, i wśród ekonomistów? Czy może wydarzy się w najbliższym czasie coś, co mogłoby dać jakiś cień nadziei na to, że ceny energii się troszeczkę unormują, a, a Polska stanie się partnerem do rozmów w kontekście no, tego miksu energetycznego i tego, żeby zmniejszać udział C O dwa?
Tak, jeśli chodzi o pierwszy punkt, może się coś takiego wydarzyć, tak, bo bardzo istotne dla cen energii będzie temperatura w zimie w Europie, szczególnie dla Europy, ale ogólnie światowo w północnej półkuli. Więc są pewne zjawiska pogodowe, które mogą się wydarzyć lub nie wydarzyć. Nie jestem tutaj wielkim specjalistą, no ale też jakby studiując temat cen energii, czytałem o tych takich zjawiskach jak Polar Vortex, który może sprawić, że, że będziemy mieć na przykład bardzo mroźny styczeń wszystkich, u wszystkich największych konsumentów energii na półkuli północnej, czyli U S A, Europa, Chiny. No i wtedy to jest bardzo zły scenariusz, a może się, scenariusz, a może się to nie wydarzyć, tak? Więc jakby są pewne czynniki losowe, losowe w, te, w tym sensie, że jakby nie mamy na nie wpływu, które mogą sytuację poprawić, a mogą ją pogorszyć. Co do rozmów z Unią, no to jakby nie jest temat chyba, w którym mogę się jakoś specjalnie wypowiedzieć. Wiadomo, że z naszego punktu widzenia krajowego lepiej jest, aby ta transformacja, jaka jest czysto gospodarczo, przebiegała wolniej niż szybciej, bo, bo jakby jest to dla nas kosztowne, albo jeśli ma przebiegać szybciej, to żebyśmy, żeby jakby w pewnym sensie Unia nam to rekompensowała, tak jakby. Natomiast wiadomo, że do tego potrzebna jest odpowiednia dyplomacja i natomiast to już nie są zagadnienia dla, dla ekonomisty.
I już zupełnie na koniec zapytam Cię o to, jak, bo, bo często przy naszych rozmowach Cię o to pytam, jest to zawsze czynnik, który też interesuje na przykład naszych e, widzów, przynajmniej tej części, która gdzieś inwestuje, ma swoje, ma w swoich portfelach akcje, ma w swoich portfelach obligacje, tudzież działa na rynku pozagiełdowym. Co z U S A i co z Chinami? Chiny chyba te ostatnie miesiące pokazują, że coś tam się dzieje niedobrego, a U S A szargane różnymi dziwnymi sytuacjami. Joe Biden, podobno najgorzej oceniany prezydent, według jakichś ostatnich sondaży z tych wszystkich prezydentów, przez, którzy byli przez ostatnie kilkadziesiąt lat. Złe decyzje związane z wycofywaniem wojsk, źle oceniane społecznie i też chyba nie do końca reaguje dobrze na, na bieżące problemy, również wciąż wynikające z pandemii. Jak teraz widzisz rozwój sytuacji w Stanach, również pod kątem tego, co powiedziałeś na początku, jeśli chodzi o politykę Banku Centralnego, czyli Fedu? No i jak, jak te Chiny mogą wpłynąć na nastroje globalne i na wskaźniki makroekonomiczne i, i, i jak to nas wprowadzi w dwa tysiące dwudziesty drugi rok?
No wiesz, Czarku, no w zasadzie rzuciłeś tematy na osobną rozmowę <laughs> w tym jednym, w tym jednym pytaniu, więc jakby bardzo krótko.
W żołnierskim skrócie.
Tak, w żołnierskim skrócie, no w Stanach Zjednoczonych teraz dla rynków liczy się to, że Fed dalej w cudzysłowie dmucha balonik i jakby przy przegrzanej gospodarce, przy inflacji ponad pięć procent dalej mamy dodruk. To co z tego, że on jest nieco mniejszy, jak to jest cały czas dodruk i są zerowe stopy, to jest dla inwestorów zaproszeniem do podejmowania ryzyka. Oczywiście na dłuższą metę to się może skończyć fatalnie, ale jakby nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak długo ta sytuacja potrwa. Jakby generalnie zwykle punkt przegięcia jest niemalże nie, nie, niemożliwy do przewidzenia w czasie. Takim punktem przynajmniej stopu właśnie mógłby, mógłby go zawczasu wyznaczyć Fed, ale widać, że nie chce tego zrobić, więc no, stąd też kolejne co chwila rekordy na, na amerykańskich indeksach. Natomiast Chiny są oczywiście zagrożeniem takim długoterminowym dla globalnej gospodarki, bo jednak są ważną częścią tej gospodarki i no widać, że na wielu, w wielu punktach tam nie, nie, nie dzieje się najlepiej. Tak? No jeśli mam chiński rząd, który mówi obywatelom, żeby gromadzili zapasy na zimę, bo może być różnie i jeśli chodzi o dostępność energii, jeśli chodzi o ograniczenia związane z kowidem, bo tak jak mówię, w Azji całkiem inaczej się na to reaguje, to, to oczywiście jest to problem, tak? Globalny również, bo po pierwsze Chiny dużo wkładają do globalnego P K B, a po drugie no, wiele problemów dzisiaj z łańcuchami dostaw, które między innymi, które się przy, przyczyniają do inflacji, no wynika z tego, że właśnie z kłopotów, które, które są w Chinach, więc to oznacza dalsze komplikacje w tym, w tym zakresie.
Bardzo dziękuję. O dynamicznie zmieniającej się sytuacji w polskiej gospodarce, o inflacji, o, o Radzie Polityki Pieniężnej i o tym jeszcze, co przed nami, a także o kilku wątkach z gospodarki globalnej rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Przemku, bardzo Ci dziękuję.
Dzięki wielkie, Czarku, dziękuję Państwu.
Państwu oczywiście również dziękuję razem z moim gościem za obecność. Zawsze trzynasta trzydzieści w czwartki Biznes Focus. Este, jestem, jesteśmy tutaj dla Was. Bardzo dziękuję raz jeszcze. Zapraszam, zachęcam do oglądania Comparic dwadzieścia cztery T V. Do zobaczenia.